Dzień dobry, Robert Podgórzak, Siatkarski Ośrodek Szkolny Siedlce. Na dzisiejszych zajęciach będziemy ćwiczyć dwa elementy, a mianowicie asekuracja bloku własnego i tutaj będziemy zwracać szczególną uwagę na ustawienie się zawodnika, zawodnika strefy <clears throat> czwartej, zarówno ustawienie, jak i poruszanie się po boisku, następnie wycofanie się do ataku w odpowiednim tempie. Ważną rzeczą, na którą będziemy zwracać również uwagę, jest ustawienie stóp względem siatki w czasie ataku i będziemy starać się atakować do strefy pierwszej. Kolejnym elementem, który będziemy realizować na dzisiejszych zajęciach, to jest przyjęcie zagrywki. Dzisiaj zagrywamy do, do strefy piątej i tutaj również zwracamy uwagę na ustawienie się zawodników, na poruszanie się po boisku i atak do, do, do strefy pierwszej. Natomiast za, zadaniem zawodnika zagrywającego będzie wykonanie takiej zagrywki, aby uniemożliwić atak po drugiej stronie siatki, a jeżeli już ten atak zostanie wyprowadzony, to zawodnik zagrywający będzie starał się taką piłkę obronić.
I try your touch moving in. I die for you, I get in. I try.